Cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Marcin, to jest jak zwykle Gorilla Electronics i jak zwykle na tym kanale, w tej firmie wykonujemy modyfikacje zwiększania mocy w pojazdach użytkowych różnych. Zazwyczaj są to pojazdy tego typu, czyli samochody marek niemieckich. W tym wypadku mamy Skodę, jest to Skoda Superb. Mamy też tutaj klienta. Siemanko, cześć, ja jestem Marcin, Waldka.
Dzień dobry, witam. Waldek.
I Waldek sobie przyjechał do nas na modyfikację ze względu też na to, że mamy od w zasadzie tygodnia promocję na chiptuning w Gorilla Electronics. Także jak sobie wbijesz na naszego Facebooka, tam jest taki podwieszony post właśnie, który opisuje tą promocję. Napiszesz w skrócie pod tym postem komentarz, czyli markę, model swojego samochodu, jaki silnik, to wtedy bierzesz udział w tej promocji i możesz nawet zyskać do dwudziestu procent zniżki na modyfikację. W tym wypadku będzie to czterysta złotych zniżki dla Waldka, ponieważ Waldek właśnie, tak jak mówię, korzysta z tej promocji. Także może przeprowadzimy sobie mały wywiad z klientem. Waldek, czyli jak długo masz ten wóz?
No tak, myślę z trzy miesiące.
Trzy miesiące, czyli świeży zakup, tak?
No, świeży zakup.
I to jest taka jeszcze dwa osiem, dwa dziewięć rok, nie? Coś takiego super.
Dwa ósme.
dwa ósmy. Z ciekawostek jeszcze mamy tu skrzynię D S G i skrzynia D S G też oczywiście będzie modyfikowana. W tym wypadku e, musi być modyfikowana ze względu na to, że akurat T D S G to jest D Q dwieście pięćdziesiąt i te właśnie pierwsze rewizje D Q dwieście pięćdziesiąt w tych modelach mają zazwyczaj limitery na trzysta siedemdziesiąt lub też trzysta pięćdziesiąt niutonometrów, a ten silnik w serii generuje trzysta pięćdziesiąt niutonometrów, ponieważ mamy tutaj, i zaraz Wam pokażę, silnik dwa zero T D I o oznaczeniu C B B B, czyli e, Czesiek i trzy Barbary. A ten silnik właśnie generuje trzysta pięćdziesiąt niutonometrów i sto siedemdziesiąt koni. E, Waldek, ty mówiłeś, że coś tu już sobie ponaprawiałeś, jeszcze było naprawione, tak? Przez poprzedniego właściciela, tak?
No. Nie, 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 to ja to naprawiałem.
Ty robiłeś wszystko.
No.
No to super. A możesz powiedzieć co?
Był wymieniony kolektor ssący, były sprawdzone wtryski, wyczyszczony D P F
Okej, i turbina była regenerowana, tak?
i regenerowana turbina, bo ciekła, no, pluła olejem.
Super, no widać, że zadbane. Kolektor w zamienniku, nawet nie wiedziałem, nie wiedziałem, że można kupić ten kolektor w zamienniku z Febi.
No.
Wygląda fajnie, jak nowy faktycznie, bo stary mówisz, dużo nagaru było, nie?
No, dużo nagaru, no bo poprzedni właściciel jeździł tylko w koło komina dieslem, no to wiadomo, nie?
Dokładnie, i to już mamy silnik, jak pewnie większość z Was wie, na Common Railu. Akurat w tym wypadku, akurat w tym wypadku mamy tutaj wtryskiwacze jeszcze piezoelektryczne i sterowniki E D C siedemnaście typu C czternaście, dwadzieścia lub też zero cztery. Mogą tutaj być takie wariacje. I jak rozpoznać ogólnie wtrysk, czy jest piezoelektryczny względem cewkowego? Główną różnicą jest tutaj właśnie przelew, ponieważ piezoelektryki mają przelewy z boku. Potrzymasz tylko?
No, nie ma problemu.
Ja pokażę. E, Tu mamy główne ciśnienie paliwa, tak? Tu, tu wchodzi paliwo pod ciśnieniem główne, a tutaj mamy powrót. Jak jest piezoelektryk, to ma właśnie z boku, nie ma centralnie z góry zamontowan-, zamontowanego powrotu, tak jak wtrysk cewkowy, tylko ma z boku właśnie powrót, a z góry ma y, główny dopływ. A tutaj Wam wrzucam fotkę, jak wygląda wtryskiwacz cewkowy. Tak można najprościej rozróżnić, czy jest piezoelektryk w silniku diesla na Common Railu, czy też jest zwykły cewkowy wtrysk. Także tutaj akurat te pierwsze generacje właśnie silników dwa zero T D I na C R-ach były piezoelektryczne, natomiast później już polifty Superbów, czy też Skód Octavii drugiej generacji były, bo to jest też Superb drugiej generacji, nie?
Mhm.
Tak. Były montowane już sterowniki E D C siedemnaście C czterdzieści siedem, gdzie stosowano właśnie wtryski zwykłe cewkowe. Także takie to są mniej więcej różnice. Tak to wygląda pod maską. Czyli reasumując, Waldek mówi, że mamy tutaj D P F-a, jest po regeneracji, turbina jest po regeneracji. Zobaczymy w logach, bardzo mnie to ciekawi, jak ona się będzie zachowywać. Po tej regeneracji kolektorek mamy nowy, czyli w środku zakładamy, że jest czysty, ponieważ ten stary był zanagarowany w pięćdziesięciu procentach lub też więcej, nie?
Mhm.
E, tutaj mamy klapę gaszącą. Tutaj mamy klapę gaszącą, tutaj mamy E G R-a. To wszystko pewnie też było czyszczone.
Cały dolot, wszystko jest wyczyszczone.
Dolociki, wszystko posprawdzane. Trzy banty, czy też opaski zaciskowe podokręcane, wszystko fajnie przygotowane.
No, jasne.
Super, no i to jest właśnie idealnie przygotowany, przynajmniej w teorii i załóżmy, że w praktyce też, e, idealnie przygotowany wóz pod modyfikację. Dlatego już dłużej nie przeciągając i nie zanudzając tutaj, e, zapinam wóz do rolki, mierzymy sobie razem serię, patrzymy w logi, zobaczymy, jak tam te akcje, regeneracje przebiegły, czy jest na plus, czy też bardziej na minus.
Tak, oświecimy sobie światełko tutaj w Skodzie Superb e, i będziemy przystępować do pomiaru mocy, plus zrobimy sobie oczywiście logi. Jedynym słusznym programem, e, czyli V C D S-em. Wejdziemy sobie w kody błędów. Nie ma żadnych kodów błędów. To jest wszystko live, można powiedzieć, także tu nie było nic kasowane. Błędów nie ma i nie było. Także jest w porządku. Eee, wrzucimy sobie jakiś gotowy log. Gdzie są te wszystkie logi? E D C siedemnaście, proszę bardzo. Zadany zmierzony boost jest, e, S O I, D O I, czyli czas wtrysku, początek wtrysku jest, ciśnienie paliwa jest, dawka paliwa jest, D P F X jest, E G T jest. No i to wystarczy. No, pierwszy strzał, żeby powiedzieć y, coś więcej o tym silniku, myślę, że nawet aż za dużo można powiedzieć informacji będzie. Dobra, seria C B B, piec, ok. trzy tysiące obrotów, trzeci bieg, collect. Zejdziemy sobie do poziomu obrotów tysiąca pięciuset i ciut poniżej tysiąc pięćset. Dokładnie tak. Cóż za emocje. Spacja. Jadymy pomiar. Eee, wiecie co? Zmierzymy jeszcze raz na czwórce, bo ta trójka za krótka jednak. Coś mi się wydaje. Za szybko to poszło wszystko, także myślę, że może być za mało obciążony silnik, żeby tutaj nam wszystko wyszło jak powinno. Także jeszcze raz. O, czwórka się już nam sama narzuca. Spacja. Jedziemy. Turbo ciut wolniej wstaje. Klasyka, jeśli chodzi o regenerację turbin. A reszty nie wiem, zaraz zobaczę z pliku. Mamy loga wrzuconego w Tunezilla. Także cały czwarty bieg tu jest przeciągnięty, przemierzony. Yy, mamy tak.
Ilość popiołów olejowych też widzę, że tutaj jest, po prostu nie była zrobiona wymiana filtra D P F po regeneracji tego filtra, na pewno. Także to zrobimy, bo to powinno być no, na pewno nie sto osiem. Jeśli chodzi o ciśnienie i regenerację tego filtra, to mamy dwieście siedemdziesiąt cztery milibary. To jest bardzo dobrze. Całkowicie drożny filtr, dobrze wykonana regeneracja, czyli mycie po prostu filtra. Temperaturę spalin, jaką tu mamy, no to już w serii tu mamy pod osiemset czterdzieści nawet pod koniec pomiaru, czyli dość wysoka, jak na serię. A czy tu mamy serię? Mamy serię, mamy jakieś sześćdziesiąt trzy miligramy, sześćdziesiąt górą. Dawka paliwa, jeśli tu nie ma dekalibracji zrobionej yy, czasu wtrysku, wskazuje na to, że jest seryjną dawką. Yy, no i doładowanie też mamy seryjne, bo mamy tutaj jakieś półtorej bara, nie? dwa i pół z atmosferycznym. Także jak najbardziej wszystko tu się klei. Skrzynię, tak jak mówiłem, też zrobimy. Tam limiter momentu i inne rzeczy, które trzeba zrobić. Dostosowanie skrzyni pod nową moc, jaka będzie na silniku za chwilę. No i zrobimy też na skrzyni punkty zmiany biegów, tylko zobaczymy, jak źle jest, albo czy w ogóle jest źle. Czwarty bieg. Dobra, mamy piąty bieg i pierwsze co, o, już mamy szósty bieg przy sześćdziesiąt, siedemdziesiąt na godzinę. Szósty bieg. Zobaczymy, jak nisko potrafimy na tej szóstce zejść. Ja mam puszczony gaz, obroty nam spadają. Teraz daję, dodaję delikatnie gaz, żeby auto sobie jechało. No i pojedzie dalej. To mamy tysiąc dwieście obrotów, to jeszcze nie ma tragedii. Teraz mamy obrotów tysiąc, no na tysiąc sto zmienia, tysiąc sto pięćdziesiąt na wyższy bieg. Przy tysiąc sto zmienia się bieg, także no dodamy jakieś sto do stu pięćdziesięciu obrotów więcej na tych wyższych biegach. Niższych biegów ruszać nie będziemy. I to tyle z shift pointów i zrobimy to tylko oczywiście w trybie drive. Sportu nie ma co ruszać, bo wiadomo, sport ma wysokie punkty zmiany biegu. Dobra, ja sobie jeszcze tam softy, lecę do biura przeklikać, ładujemy jakieś pierwsze wersje, mierzymy, no i patrzymy w logi, nie? Tak jak zawsze, co tam wychodzi. Aha, no jeszcze nie pokazałem, jak seria wyszła w ogóle. Eee, a to jest też dość istotne, nie? Także zobaczymy zaraz. Dobra, serię mamy zmierzoną, wóz ma przejechane dwieście dwadzieścia siedem niby tysięcy kilometrów. Auto kupione od Niemca, e, po tych wszystkich rzeczach, które zostały zrobione i powiedziane na początku. E, mamy sto sześćdziesiąt cztery konie i trzysta pięćdziesiąt sześć newtonometrów. Moment spoko, taki jak powinien być, czyli słupek kompresja powinna być ok, ponieważ mamy tu seryjny soft i jest moment, y, o sześć newta wyższy niż ma być, także spoko. Górą troszkę nam to no, się męczy.
E, brakuje siedmiu koni. Zobaczymy, co tutaj softem poratujemy i zrobimy. Myślę jakieś sto dziewięćdziesiąt, jak wyjdzie dwieście koni, to będzie naprawdę sukces. Myślę tutaj no jakieś czterysta dwadzieścia newtonometrów, tak patrząc na szybko. Jakby się udało ustawić, to będzie, myślę, klient zadowolony. I to auto zdecydowanie będzie bardziej elastyczne. E, Wam już mówiłem, ile wyszło, ale klientowi jeszcze nie. Także Waldek, mamy wynik taki, sto sześćdziesiąt cztery konie i trzysta pięćdziesiąt sześć newtonometrów osiągnięte przez Twój pojazd w pomiarze na biegu czwartym, także jest ok, jeśli chodzi o moment, masz trzysta pięćdziesiąt sześć newta, górą, tak z doświadczenia te serie właśnie silników, szczególnie ze skrzynią D S G, nie wiem dlaczego tak jest, zazwyczaj ta moc seryjna jest też niższa, nie?
Mhm. Aha.
Jeśli chodzi o regenerację filtra D P F czy też turbiny, wygląda to dobrze. Jeśli chodzi o D P F, to bardzo dobrze, masz dwieście siedemdziesiąt hektopaskali, maksymalne ciśnienie na, czy też różnicę ciśnień na D P F-ie, także to jest ok.
Mhm. No.
Ciśnienie jest niskie, czyli filtr jest drożny. Turbina też jest ok. Jedynie co, to tak troszkę wolniej wstaje, jak to zwykle bywa przy po regeneracjach, ale nie ma tragedii.
Mhm.
I jak już wstanie, to jest takie lekkie uderzenie, nie wiem, czy też to tak czujesz, nie?
Aha. No.
No, bo jest takie małe przeładowanie wtedy właśnie. Także ogólnie stan dobry samochodu, ja mam softy szczytane i skrzyni i silnika, idę sobie klikać, no i widzimy się za chwilę, jak będziemy wgrywać i, i testować.
Dobra.
Wóz zapisany, skrzynia, silnik, wszystko mamy zaflashingowane. E, Teraz mamy bieg D cztery i gdzieś przy tysiąc trzysta będzie się nam wrzucać już, o mamy już trójeczkę, czyli zdecydowanie wyżej się biegi nam zapinają. O to głównie chodziło klientowi, poza tym, tak jak mówiłem, zrobiliśmy tu wszystkie inne dookoła tuningowe rzeczy, jeśli chodzi o soft skrzyni, dostosowanie limiterów momentów, delikatnie krótsze czasy zmiany biegów, natężenia prądu na sprzęgłach i tak dalej. Wszystko delikatnie dopasowane pod nową solucję softową na silniku. Także e, teraz dogrzewamy piec i mierzymy po prostu moc, jaka wyjdzie. Zobaczymy, nie? Za chwilę. Czyli bieg czwarty, wrzucimy. Zobaczymy, jak to się zachowuje w ogóle. Zobaczymy, czy mamy paliwo. Paliwo jest na pewno. Zobaczymy jeszcze jak z doładowaniem turbiny. Doładowanie turbiny też jest. Eee, mamy okolice jeden sześć pięć, jeden siedem bara. Te turbiny też więcej nie dmuchają, nie dmuchną. Są małe turbiny, które szybko łapią temperaturę, tak szczerze mówiąc. Dlatego też mocowo silnik stać na dużo więcej, natomiast turbo tu nie pozwoli, jeśli chodzi o właśnie temperaturę E G T, nie pozwoli nam tu zrobić jakichś dwustu dwudziestu koni na przykład, ani nawet dwustu dziesięciu. Jak będzie dwieście, to będzie, myślę, że sukces.
Biorąc pod uwagę tą serię. Dlatego też wciskamy spację i patrzymy, co tu wyjdzie nam na pierwszej wersji. Moi drodzy, zrobiłem jedną korektę i właściwie nie ma tu czego korygować, po prostu fizyki tutaj nie oszukamy. Jest to małe turbo, które szybko łapie temperaturę i tutaj dużo zależy od tego, od wyniku końcowego, ile wyjdzie w serii w tych silnikach. Ja maksymalnie robiłem chyba na dwieście pięć dwieście dziesięć koni, to taki maks był z D P F-em dwieście, to jest taki, myślę, że maksimum, jeśli chodzi o te motory akurat i mówiąc ściślej o te turbiny. Także więcej tu w skrócie nie zrobimy, klient też ma ciężką nogę, lubi se <laughs> z, te, z tego, co tu rozmawiamy, dość tak po, pojeździć szybko po niemieckich autostradach, wiadomo, także nie ma sensu więcej robić. Jesteśmy na limiterze temperaturowym G G T, tam dziewięćset dziesięć czy dwadzieścia stopni. Na końcu pomiaru dokładanie większej ilości paliwa wiąże się z tym, że nawet jak tam wiadomo, zmienimy kąt w początku wtrysku, z tym, że T O G T i tak wzrośnie. Chodzi tu o to po prostu, że ta turbina ma stronę wydechową bardzo małą i bardzo szybko łapie temperaturę. Także tutaj, żeby było więcej, trzeba wymienić turbo, ale myślę, że nie będzie takiej potrzeby, to jest auto użytkowe, także różnica powinna być duża.
No, zobaczymy.
Waldek zobaczy, pojeździ, potestuje. Chyba że się jeszcze przejedziemy kawałek na drodze i zobaczysz.
No, możemy się przejechać.
I się pożegnamy, nie?
Czułem lub, nie? Wszystko gro.
Ale to jest nie, że luft patrzyłeś, tylko to jest normalne po hamowni, wiesz? Po prostu wypierdolić te ciśnienie w oponach. Znaczy przynajmniej po mojej hamowni to jest normalne, bo <laughs> tak zawsze się dzieje. To jest kwestia po prostu spięcia, wiesz, auta. Jak z jednej strony bardziej dociągniesz, to on to chyba te koło ma bardziej jajkowate i wtedy wyrzuca już ciśnienie, nie?
Mm. Aha. Cisko.
W oponie.
Jakaś są drzwi niezawarte chyba.
Ja? Okej. No jest on.
Czemu światło się świeci? Aha, tu.
No bo ja oświecił, wiesz.
Aha, dobra.
Także nagrywał, żeby mieć jakieś tam światło lepsze.
Aha, dobra.
Ale teraz nie trzeba już, bo to na hamowni jest tak, wiesz.
Mm.
No. No te biegi też chciałeś punkty zmiany biegów, nie? Podwyższyć. To są podwyższone.
Mhm.
No pojeździsz, robisz trasa na Gdynia dzisiaj, nie?
No widzę, że już nie przeciepuje, no. Ja.
No to sobie pojedziesz, potestujesz yy, i to zweryfikujesz w lewo, kawałeczek się przejedziemy, tylko nagramy reakcję dla widza twoją.
Terakaj?
O ja, teraz czuć.
No to też kwestia czasu po prostu, nie? Z chłodną głową sobie pojeździsz, zobaczysz.
Mm.
Mamy od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu niutonometrów więcej, także musi to być odczuwalne e, po całości. I na którym biegu teraz jedziemy?
Na piątce.
Na piątce. No tak redukcja teraz wchodzi na tysiąc trzysta obrotów najpóźniej, nie?
Cztery. Mhm.
A wcześniej było tysiąc sto.
Czekaj, chcę ino obejrzeć, kiedy on wciepnie ta piątka. Aha. No, jest lepiej, jest chuj lepiej.
Wcześniej było chyba przy tysiąc sześćset już piątkę wrzucał, a teraz jest na tysiąc osiemset upshift ustawiony, nie?
Mm. No.
Dobrze, to wiesz co, ja Ci bardzo dziękuję, bo tam już też klient czeka, kolejny na promocję na chiptuning.
Ja.
Ja Ci bardzo dziękuję za udział w filmie, za udostępnienie auta. Ty sobie pojeździ po prostu, potestuj, na oprogramowanie jest gwarancja, jakby coś nie grało, to zgłaszaj problem.
Jasne.
Będziemy poprawiać, ustawiać pod Twoje oczekiwania.
Mm.
Wam dziękujemy za oglądanie, życzymy wszystkiego dobrego, zdrówka przede wszystkim.
No. To najważniejsze.
Trzymajcie się cieplutko, hej.
No hej.
Nareczka.